Witajcie kochani, ostatni film z Surprise Boxem Wam się bardzo spodobał, dlatego tym razem postanowiłam przygotować dla Was kolejny, ale w troszeczkę innej odsłonie. Liczę na to, że Wam się spodoba i wykonacie go razem ze mną. Zapraszam do wspólnej zabawy. Właśnie teraz na ekranie znajdziecie wszystkie potrzebne produkty do wykonania tego pudełeczka. No i zaczynamy od twardego, wzorzystego papieru z bloku technicznego. Oczywiście nie musi to być wzorzysty blok, nie jest powiedziane, że musicie używać takiego jak ja. Możecie wybrać gładki lub jakiś inny wzór, który Wam się po prostu podoba, a go posiadacie. No i tak, na początek wyznaczam sobie dziewięć równych kwadratów o krawędziach dziewięciocentymetrowych, żeby stykały się w taki, ym, można powiedzieć, z daleka wygląda to kostka Rubika, po prostu dziewięć kwadratów stykających się ze sobą krawędziami. Dlaczego dziewięć? Ano dlatego, żeby były wszystkie symetryczne, żeby fajnie nam się złożyły w całość później te krawędzie pudełeczka. Tak naprawdę będziemy używać pięciu, a cztery, które są w zewnętrznych kątach tego naszego, można powiedzieć, tej naszej kostki Rubika, będą takim obszarem roboczym, który będzie praktycznie w ogóle niewykorzystany. Znajdą się tam jedynie takie um, trapezy, które będą zaczepieniem, umocowaniem krawędzi bocznych, żeby złączyć je ze sobą. Pamiętajcie, że na tym etapie trzeba bardzo porządnie i uważnie wyrysować te krawędzie, żeby one były naprawdę tej samej wielkości i idealnie równiutkie, no bo jeśli zrobimy coś krzywo, to pudełko nam się nie złoży, moi drodzy. Oczywiście pudełeczko możecie zrobić większe lub mniejsze. Ja stwierdziłam, że będzie ono miało wielkość dziewięć na dziewięć centymetrów. Możecie zrobić również pudełeczko prostokątne, ale to już wyższa szkoła jazdy, która krawędź ma być jakiej wielkości, żeby nam się ono złożyło. Więc zaczynamy od pudełka kwadratowego, a być może niedługo na moim kanale pojawią się również surprise boxy w innych kształtach.
Powoli już mam wszystkie dziewięć kwadratów wykonane. Teraz tworzę te trapezy, o których wcześniej wspomniałam, po jednej stronie z każdego kwadracika, które tworzą ścianki. Można powiedzieć, że używam tych kwadratów, które składają się w taki iksik krzyżyk, czyli tych trzech środkowych krzyżujących się. No i czas teraz na wycięcie tego mojego całego szkieletu. Trzeba uważać, żeby tutaj również wszystko wycinać równiutko, dokładnie, żeby później właśnie wszystko się złożyło. Jak widzicie, te trapezy są niewielkie, mają wysokość około centymetra, półtorej centymetra, no a szerokość oczywiście kwadratu, z tym, że specjalnie ścięłam je po bokach na skos, żeby nie przeszkadzały w złożeniu pudełka. Tak jak już wcześniej wspomniałam, te zewnętrzne cztery kwadraty w kątach właśnie wycinam, bo one są obszarem roboczym, który jest nam niepotrzebny w tym całym szkielecie, w tym całym kształcie. No i co? Po wycięciu całego szkieletu dokładnie równiutko będę sobie zaginać moje krawędzie pudełeczka wzdłuż tych wyznaczonych wcześniej ołówkiem linii. Zdecydowałam, że ten zielony papier w groszki będzie w środku pudełka, a na zewnątrz będzie taki piękny, można powiedzieć, w liście, w różnych odcieniach zieleni, granatu, różu papier, ale za chwilę go zobaczycie, bo już niedługo złożę to pudełeczko i pokażę Wam, jak on wygląda od spodu. Takie wzorzyste papiery możecie kupić w wielu sklepach z produktami kreatywnymi, czy na przykład w Action, czy w Pepco. Wiele sklepów takich posiada, również sklepów internetowych i ja uwielbiam używać ich w moich pracach. Wszystkie krawędzie mamy zagięte, sprawdzam, czy wszystko mi się tutaj pokryje wysokością. No i powolutku zabieram się do przyklejania moich ścianek bocznych przy pomocy taśmy dwustronnej. Nakładam sporą ilość tej taśmy na te trapezy boczne, które właśnie, jak wcześniej wspomniałam, będą zaczepieniem ścianek bocznych. Docinam je tak, żeby ten kształt ym, taśmy nie wystawał poza trapez. Zdejmuję warstwę zabezpieczającą, no i przyklejam każdą ściankę do kolejnej.
Podczas sklejania zauważyłam, że tutaj jeden kwadrat wyszedł mi o dosłownie milimetr za wysoki, dlatego delikatnie go docięłam. W tym momencie to jeszcze nie jest problem, jeśli na wysokość jest za dużo, gorzej gdyby było na szerokość, no bo już troszkę trudniej dociąć. Dlatego właśnie bardzo ważne jest, żeby wszystko tutaj równiutko wyrysować już na samym początku, a następnie dokładnie równiutko również wyciąć. Po sklejeniu tego pudełeczka przychodzi, przyjdzie <laughs> zaraz również na ekranie czas na drugie pudełko, które w zasadzie będzie powstawało w ten sam sposób, z tym, że trzeba krawędzie tych kwadratów, z którego ono się będzie składało, pomniejszyć o trzy milimetry. Czyli tak jak tutaj pudełko, które właśnie teraz składam, ma krawędzie o długości dziewięciu centymetrów, tak to drugie będzie mniejsze o trzy milimetry, czyli będzie miało krawędzie osiem przecinek siedem milimetra. I jest to ważne, żeby to pudełko było o tyle mniejsze i nie więcej i nie mniej, ponieważ jeśli będzie za małe, to będzie wypadać po prostu z tego pudełka, no bo jedno ma być włożone w drugie, jak szuflada. A jeśli będzie za duże, to będzie się zacinało przy otwieraniu i będzie problem właśnie w wysunięciu tej szufladki, czyli drugiego pudełeczka wewnątrz tego właśnie pierwszego. To pudełeczko na razie idzie w odstawkę na boczek i zabieram drugi taki sam kawałek papieru, a z niego wyznaczam kolejne dziewięć kwadratów o wielkości, jak już wcześniej wspomniałam, o trzy milimetry mniejsze niż pierwsze kwadraty w pierwszym pudełku, czyli w tym przypadku osiem przecinek siedem milimetra. I tak jak wcześniej tworzę sobie dziewięć stykających się ze sobą krawędziami kwadratów po trzy w jednym rzędzie, żeby mieć pewność, że wszystko wychodzi mi tutaj symetrycznie i równiutko. No i co? Kiedy wytniemy sobie te elementy, ten szkielet naszego pudełeczka, będziemy je składać tak samo jak w przypadku tego pierwszego pudełka. Oczywiście nie jest powiedziane, że musicie użyć takiego samego papieru, bo też zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy ma tak dużą ilość tego samego koloru czy wzoru papieru.
Dlatego może być tak, że ta szuflada jest w całkowicie innym kolorze. Nie jest powiedziane, że ona musi być identyczna jak to pudełko zewnętrzne, które tworzy całego boksa. Można być tutaj naprawdę kreatywnym, połączyć wiele kolorów, a nawet zanim w ogóle zaczniecie wyznaczać ten szkielet, możecie gładką kartkę z papieru technicznego po prostu pomalować, nadać jej jakieś wzory, jakieś kształty. Nie musi ona być gotowa już wzorzysta. Jak widzicie, ja się tu troszkę <laughs> męczę z tą moją krótką, małą linijką, dlatego polecam Wam użyć nieco dłuższej, żeby mieć, no, troszkę łatwiejszą pracę przy wyznaczaniu tych kwadratów. No ja niestety tylko taką miałam pod ręką, więc takiej właśnie użyłam, ale tak zdecydowanie polecam mniejszą, y, większą, nie mniejszą, mniejsza to by był jeszcze <laughs> gorszy pomysł. Dobra, ja już sobie wyznaczyłam tutaj te trapezy, które będą zahaczeniem naszych krawędzi pudełka. No i docinam sobie, wycinam te zewnętrzne cztery kwadraty w kątach, bo tak jak wcześniej przy pierwszym pudełku już zauważyliście, one są tu całkowicie niepotrzebne, były tylko po to, żeby mieć pewność, że wszystkie pozostałe są równe, symetryczne i były takim obszarem roboczym, którego teraz się pozbywam. Cały szkielet jest już wycięty, dlatego czas teraz na zagięcie wszystkich krawędzi wzdłuż e, tych wcześniej wyznaczonych linii ołówkiem. No a następnie czas na przyklejenie, sklejenie naszego pudełka i tych trapezików na bocznych ściankach. Jeśli nie macie taśmy dwustronnej lub po prostu nie chcecie jej używać w takim celu, to możecie użyć kleju na gorąco, z tym, że zawsze uczulam, z klejem na gorąco trzeba troszeczkę dłużej popracować i być ostrożnym, żeby się nie poparzyć. No a jeśli chodzi o tę długość pracy, to zawsze jest ona nieco dłuższa niż w przypadku przyklejania taśmą dwustronną, no bo przy kleju na gorąco musimy jakiś czas podtrzymać ten sklejany element, żeby klej zdążył chwycić, zaschnąć i porządnie, żeby się wszystko trzymało. Musi to wszystko ostygnąć, więc wymaga czasu.
Za chwilę będzie próba generalna, przy której sprawdzimy, czy to jedno pudełeczko mieści się w drugim pudełeczku, jak właśnie szuflada od półki, od komody. Ale oczywiście, skoro film powstał, to znaczy, że się zmieściło. No i co? Będziemy tworzyć kolejny element, którym jest uchwyt naszej szuflady, naszego mniejszego pudełeczka. Sprawdzamy, czy jedno pudełeczko mieści się w drugim. No i weszło elegancko, wszystko tutaj się zamknęło. No to teraz czas na tę wcześniej wspomnianą szufladę. Postanowiłam wykonać ją z tego samego wzorzystego papieru, który został użyty po prostu do wykonania tego pudełka. Wyznaczam sobie prostokąt, który będzie miał wysokość pięć centymetrów, a szerokość osiem przecinek siedem centymetra, bo ma on być uchwytem tego mniejszego pudełka. Następnie z białego papieru z bloku technicznego wyznaczam sobie jeszcze jeden prostokąt, który tutaj już będzie troszkę mniejszy, bo będzie miał osiem przecinek dwa, czyli będzie o pół centymetra węższy niż ten wzorzysty papier, a wysokość z kolei będzie miał dwa centymetrów. Tak przygotowany prostokąt wycinam i przyklejam na tym zielonym wzorzystym papierze, który przed chwilą przygotowałam sobie jako pierwszy. Zanim jeszcze przykleję ten mój biały papier, postanowiłam najpierw wykonać napis. Będzie to napis otwórz mnie, możecie też napisać pociągnij tutaj. Poprawiam go czarnym pisakiem, a niepotrzebne ślady ołówka wymazuję gumką do mazania. No i teraz napis będzie już lądował na tym wzorzystym papierze przy pomocy taśmy dwustronnej.
Przyklejam go blisko tej krawędzi dolnej mojego prostokąta i zaginam nieco wyżej, żeby sam ten napis pozostał poza zagięciem. Ta dłuższa część, która teraz jest bez napisu, będzie po prostu we wnętrzu tego mniejszego pudełka, również przyklejona taśmą dwustronną. Zdejmuję warstwę zabezpieczającą taśmę i przyklejam mój uchwyt w środku pudełka. Uchwyt mamy gotowy. Teraz czas zabrać się za tą wystającą sprężynkę z napisem. Z białej kartki z bloku technicznego wycinam takie trzycentymetrowe pasy, z których będę tworzyć harmonijkę, jak taki zwykły, przysłowiowy łańcuch choinkowy, który na pewno mieliście okazję już wykonywać. Łącznie zużyłam trzy kartki z bloku technicznego w kolorze białym do stworzenia tych właśnie harmonijek, tej sprężynki. No i każdą tworzę w taki sposób, że na końcu jednego z tych kawałków papieru przyklejam kawałek taśmy dwustronnej, a następnie prostopadle do niego, żeby stworzyć kąt prosty, przyklejam kolejny i składam je na zakładkę. Raz jeden, na drugi i kolejny raz, aż w końcu skończy się papier. No i na końcu ponownie przyklejam sobie taśmę dwustronną, żeby zamknąć tę harmonijkę, żeby ona się nie rozklejała. Jest to dość czasochłonna praca, potrzeba tych harmonijek naprawdę wiele. Tak jak wspomniałam, ja wykorzystałam całe trzy kartki z bloku technicznego, żeby po prostu wystawały, żeby ta harmonijka wypadała z pudełka, żeby była tak wysoka i tak sprężysta, że jest dosłownie upchana w tym pudełku, no bo gdyby była tak luźno włożona, to nie wyskakiwałaby, po prostu nie wybuchałaby przy otwieraniu, więc musi ona być tak ciasno włożona do środka, że przy otwieraniu ona po prostu wybucha, bo się tam nie mieści. Oczywiście, jeśli macie cieńszy papier o innej gramaturze niż ja, może być tak, że więcej tych harmonijek tam wejdzie. Musicie po prostu sprawdzać, przykleić ją w środku i po prostu dokładać w razie czego kolejnej warstwy harmonijki. Przy otwieraniu będzie to widać, czy ta harmonijka już wypada, czy nie wypada. Ja już przyklejam taśmę dwustronną na jednym z końców tej harmonijki, żeby wkleić ją do mojego pudełka na jego dnie.
Postanowiłam dodać tu jeszcze um, jakąś ilość tych harmonijek, ale tego już nie pokazałam na filmie. Tak jak wcześniej powiedziałam, trzy kartki z bloku technicznego weszły na tę moją harmonijkę, a tutaj już wycinam serducho, które będzie przyklejone na tym samym wzorzystym papierze i na nim będą wypisane życzenia. Przyklejam to serduszko tak, żebym mogła wokół niego wyciąć ten zielony papier jako taka ramka kolorystyczna wystająca na około pół centymetra wokół białego papieru. Ale zanim wkleję je jeszcze do środka do tego pudełka na harmonijce, najpierw trzeba stworzyć tutaj napis. Na początek wstępnie rozplanowałam sobie go ołówkiem, a teraz będę poprawiać całość czarnym pisakiem, a niepotrzebne ślady tego wcześniej wyrysowanego ołówka po prostu wymazuję gumką do mazania. Przyklejam przy pomocy taśmy dwustronnej moje serducho na wierzchu mojej harmonijki. No i zaraz będziemy sprawdzać, czy całe to pudełeczko się otwiera. Na razie zamykam delikatnie, upychając w środku moje serducho i postanowiłam dodać jeszcze z pomarańczowego papieru stworzoną kokardkę. Wyznaczam sobie dwa dwucentymetrowe paski długości kartki, czyli około trzydziestu centymetrów. Po prostu na długość kartki A cztery w wybranym kolorze tworzę takie dwa paski podłużne szerokości dwóch centymetrów, a następnie wycinam je. Jeden z nich owijam wokół mojego pudełka, no ale że po prostu brakło mi tej długości, to na razie ten kawałek przyklejam przy pomocy taśmy dwustronnej, a zaraz z tego kolejnego będę dokładać tutaj papieru, żeby dookoła po prostu mi się ten pomarańcz tutaj jako wstążka znalazł, no bo kiedy przewiązujemy jakiś prezent wstążką, to jest ta wstążka dookoła, więc wypadałoby, żeby tutaj również tak było. Docinam sobie ten brakujący kawałeczek i przyklejam ponownie taśmą dwustronną.
Z pozostałego kawałka będę tworzyć kokardkę. Odcinam około cztery centymetry tego pomarańczowego papieru, a na środku tego dłuższego kawałka, który mi pozostał, przyklejam kawałek taśmy dwustronnej. Zdejmuję warstwę zabezpieczającą i sklejam końcówki na środku tej taśmy, tak żeby nie zaginać ich na płasko na zewnątrz. Pozostały kawałek, który przed chwilą odcięłam, zaklejam, jakby owijam wokół środka tej mojej kokardki. No i nasza kokardka jest gotowa. Czas teraz tylko przykleić ją jeszcze na środku wstążki, już na pudełeczku. Pudełko mamy gotowe. Prezentuje się ono właśnie tak. Jest naprawdę fajne. Myślę, że ekstra spodoba się naprawdę każdemu, komu podarujecie to pudełko bez względu na okazję. Możecie w środku napisać dowolne życzenia i zamontować na tym serduszku, na tej harmonijce. No i co? Ja zapraszam Was na mój kanał po obejrzenie, po znalezienie i obejrzenie filmu z innym boksem, który już pojawił się jakiś czas temu. No i co? Może niedługo pojawi się kolejny. Jeśli film Wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowościami. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa!